Cześć, tu Wojtek Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. Witam Cię już na czwartym filmie z serii Funkcja ADR.POŚR, czyli adres pośredni w praktyce. Na konkretnych przykładach praktycznych pokazuję Ci, jak działa arcyciekawa funkcja adres pośredni. Jeżeli nie oglądałeś poprzednich filmów, to playlista będzie poniżej w opisie tego filmu. Serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia poprzednich filmów, ponieważ wyjaśniałem tam, jak działa funkcja adres pośredni. Pokazywałem również bardzo ciekawe przykłady na praktyczne zastosowanie tej funkcji. Dlatego przed obejrzeniem tego filmu, jeżeli nie obejrzałeś poprzednich filmów, koniecznie je obejrzyj. Serdecznie Cię do tego namawiam. A w tym filmie pokażę Ci jeszcze jeden arcyciekawy sposób, w którym możesz wykorzystać funkcję adres pośredni. Tym razem zajmiemy się wykresami. Mamy tutaj cztery arkusze prezentujące nam plan i sprzedaż poszczególnych handlowców w każdym miesiącu. Chcemy zrobić raport i tutaj mamy tabelę z raportem. Skąd ona jest brana? Ona jest brana z miesiąca kwietnia. Dane zaś dostarczane są z poszczególnych arkuszy. Zobacz, mamy styczeń, luty, marzec, kwiecień. Z tych arkuszy czerpiemy nasze dane do naszej tabeli raportu. Dane z tych arkuszy są przekazywane za pośrednictwem wybranej komórki naszej pośredniczącej do naszego raportu. Następnie zrobimy wykres z planem i sprzedażą dla każdego handlowca. Zastosujemy tu funkcję, zobacz, wyszukaj pionowo, adres pośredni i podaj pozycję. Myślę, że bardzo ciekawy przykład. Przejdźmy do naszego przykładu. Na początku musimy utworzyć tu listę wyboru z naszymi poszczególnymi arkuszami styczeń, luty, marzec, kwiecień, żeby można było wybrać. Klikamy na kartę dane, następnie mamy grupę narzędzia danych, klikamy na tą ikonkę poprawność danych. Klikamy, otwieramy naszą listę i zobacz, mamy poprawność danych, zakreśl nieprawidłowe dane, wyczyść zakreślenie nieprawidłowych danych. Nas interesuje pierwsza zakładka, poprawność danych. Tutaj otwiera nam się okno dialogowe, sprawdzanie poprawności danych. I tutaj w ustawieniach musimy wybrać listę. Klikamy, wybieramy lista. I zobacz, w źródle zaznaczamy komórki nasze. Widzisz, od J3 do J6.
I to wszystko. Ukrywamy nasze komórki. Mogą nam się kiedyś jeszcze przydać. I mamy tutaj naszą listę wyboru, zobacz. Ograniczoną do nazw naszych arkuszy. I tak się właśnie robi listę wyboru. Na początku zrobimy tutaj naszą tabelę wyjściową, a następnie w oparciu o dane z tej tabeli zrobimy wykres w konkretnym miesiącu. Zobacz, że mamy tutaj dane takie jak plan, sprzedaż, handlowiec i w każdym arkuszu jest taki sam układ danych. Zastosujemy tu funkcję już Ci znaną Wyszukaj.Pionowo. Jeżeli nie oglądałeś filmów na moim kanale funkcji Wyszukaj.Pionowo, jest cała playlista. Zachęcam Cię do obejrzenia. Wyszukaj.Pionowo. Szukana wartość, szukamy handlowca. Blokujemy naszego handlowca, ale blokujemy tylko kolumnę, ponieważ będziemy chcieli się przesuwać w dół i w prawo. Czyli kolumna będzie zablokowana, a nazwiska będą się zmieniały. Dobrze. I teraz musimy się odnieść z jednej strony do miesiąca wybranego tutaj, a z drugiej te dane, które są tutaj, mamy w poszczególnych arkuszach. I z tych danych, z tych arkuszy musimy pobrać dane tutaj, do naszej tabeli wynikowej, z odpowiednich kolumn, czy to jest plan, czy sprzedaż. Te kolumny mogą być pomieszane w każdym miesiącu, dlatego zastosujemy również funkcję podaj pozycję, żeby odpowiednio odszukać odpowiedniej kolumny. Gdy chcemy się odnieść do arkuszy innych niż ten, którym jesteśmy, zastosujemy funkcję adres pośredni. Adres pośredni jest funkcją tekstową. I zobacz, jak ją tutaj zrobimy. ADR pośrednie, tabulatorem weźmiemy i musimy wpisać tu w naszym argumencie tekst. Czyli wybierzemy sobie miesiąc powyżej, bo nie mogę tu wejść. Dobrze. Tu jest komórka E2 z naszym wybranym miesiącem z listy. F4 blokuję. I co robię teraz? Dodaję enda. I teraz muszę podać zakres komórek, które chcemy tu uwzględnić w naszej funkcji Wyszukaj.Pionowo. Chcemy wyszukać wartości planu i sprzedaży. Czyli naszą tablicą będą dane, zobacz, od A1 do A5. Możemy sobie zablokować i powrócimy tu. I zobacz, musimy usunąć oczywiście styczeń, bo mamy styczeń już tutaj uwzględniony miesiąc. W komórce E2. Wykasowujemy styczeń, ale pamiętasz, jak Ci mówiłem, że tutaj w nazwie arkusza musi być wykrzyknik, czyli tutaj dajemy cudzysłów po endzie, a przed wykrzyknikiem i następnie mamy zakres naszej tablicy i zamykamy naszą pierwszą funkcję zagnieżdżoną funkcję Wyszukaj.Pionowo, to znaczy adres pośredni. Zamykamy poprzez cudzysłów oraz nawias. I sprawdzimy, czy nam funkcja adres pośredni działa dobrze. Przez F9 weźmiemy sobie i zobacz, rzeczywiście pokazuje się nam cała tabela.
Ctrl Z. Jesteśmy w tym argumencie tablicy. I teraz musimy znaleźć numer indeksu kolumny. Zobacz, mamy tutaj średnik. Mamy tu dwie kolumny, które nas interesują. Plan, sprzedaż, ale kolumny mogą być poprzestawiane. Oczywiście moglibyśmy tutaj wpisać z ręki. Ja sobie tutaj pozwolę dać apostrof. Nasz zakres danych składa się z trzech kolumn. Zobacz, pierwsza kolumna, druga kolumna, trzecia kolumna. Szukamy handlowca i jego plan sprzedaży w drugiej kolumnie bądź sprzedaż. Czyli moglibyśmy w argumencie numer indeksu kolumny dla planu wstawić 2, zaś dla sprzedaży wstawić 3. Wstawmy więc na sztywno numery kolumny odpowiadającym naszym danym. Wstawiamy w numerze indeksu kolumny dwójkę, dlatego że dane dotyczą planu, którego dane są w drugiej kolumnie. I mamy już załatwiony problem numeru kolumny. I ostatni zakres przeszukiwany, dopasowanie dokładne. Fałsz. Mamy całą naszą formułę i przesuniemy ją. I tu byśmy oczywiście musieli tylko zmienić kolumnę 3. I to się zgadza. Zobacz. Kwiecień Kowalski. Kwiecień Kowalski 15 i 16,5. Zgadza się, ale nie wiemy, czy w poszczególnych miesiącach kolumny nie będą przestawiane. Na przykład sprzedaż będzie w kolumnie B, a plan w kolumnie C. Dlatego też musimy się tutaj zabezpieczyć w ten sposób, że zastosujemy tu funkcję podaj pozycję, która będzie nam szukała, w której kolumnie jest plan, w której kolumnie jest sprzedaż i te dane dopiero pobierze nam do raportu. Zastosujemy tu funkcję oczywiście podaj pozycję. Nasza szukana wartość to jest plan, w tym przypadku, bo jesteśmy w planie. Blokujemy wiersz. Będziemy się przesuwali w prawo do kolumny C nazwy arkusza, ponieważ my w tym arkuszu jesteśmy. Dobrze. I teraz przeszukiwana tablica. Podobnie jak tutaj w funkcji wyszukaj pionowo odnosimy się do poszczególnych arkuszy, czyli przeszukiwana tablica. Musimy się teraz odnieść oczywiście do konkretnego miesiąca i do konkretnego arkusza. Czyli adres pośredni, znowu używamy tej naszej funkcji i podajemy adres komórki z miesiącem wybranym. E2, blokujemy F4 Usuwamy raport. Możemy to zostawić, możemy usunąć, wszystko jedno. Będzie krótsza formuła. I teraz musimy dodać END i szukamy oczywiście w naszych odpowiednich arkuszach. Ale czego szukamy? Szukamy oczywiście w zakresie danych planu i sprzedaży, czyli musimy zaznaczyć od A1 do C1. END. Ale pamiętasz o tym, że jak Ci mówiłem, że zawsze po nazwie arkusza, tu mamy nazwę arkusza E2, musimy dodać wykrzyknik i zakres naszych danych przeszukiwanych od A1 do C1. Blokujemy. Ponieważ jest to funkcja adres pośredni, musimy zamknąć ją poprzez cudzysłów, jest to funkcja tekstowa. Zamykamy nawias. I teraz mamy zamknięcie funkcji podaj pozycję. Musimy wybrać tu typ porównania. Oczywiście wybieramy dopasowanie dokładne. I teraz zamykamy funkcję podaj pozycję. I teraz musimy zamknąć jeszcze funkcję naszą wyszukaj pionowo. Ostatnim argumentem funkcji wyszukaj pionowo jest, jakie mamy dopasowanie. Oczywiście to będzie dopasowanie dokładne, czyli fałsz bądź 0 wpisujemy. I powinno być wszystko OK. Teraz przeciągamy. OK, sprawdzimy z kwietnia po czwara 24 i 31,2. Kwiecień 24, 31,2, zgadza się. Weźmiemy sobie marzec i Walenty 18, 20,7, marzec, Walenty 18 i 20,7. Dobrze, mamy już pierwszą część. I teraz zrobimy oczywiście prosty wykres na podstawie naszych danych. Zaznaczamy dane, karta wstawianie. Możemy sobie wykres zrobić kolumnowy. W komórce pod danymi wstawimy tytuł naszego wykresu, który przeniesiemy później do wykresu. Równa się plan i sprzedaż w miesiącu. Zamykamy cudzysłów, dajemy End i odnosimy się do naszej wybranej komórki E2. OK. I mamy tutaj plan i sprzedaż w miesiącu marzec. Zaznaczamy pole tytuł wykresu i na pasku edycji odnosimy się do naszego opisu, który przed chwilą zrobiliśmy. Zmienimy teraz wygląd wykresu na bardziej atrakcyjny. Karta projekt wykresu i wybierzemy może ten wykres. Zmienimy kolory naszych słupków, plan na czerwono, a wykonanie na niebiesko. OK, to powiększymy troszeczkę. Dodamy jeszcze do naszego wykresu etykiety danych, żebyśmy mieli wielkości na wykresie. Będziemy mieli planowane wielkości, jak i wykonanie sprzedaży na obu kolumnach. OK, powiększymy sobie i wizualnie będziemy mieli ładniej widoczne dane. Nazwiska również sobie powiększymy.
Zobaczymy tylko, czy działa wszystko. Zmienimy sobie nasze pole wyboru kwiecień. I zobacz, ładnie nam wszystko się zmienia. Luty, styczeń, widzisz, wszystko nam dobrze działa. W tym filmie chciałem Ci przedstawić możliwości funkcji adres pośredni w połączeniu z wykresem. Na początku zrobiliśmy raport na podstawie planu i sprzedaży w poszczególnych miesiącach dla poszczególnych handlowców. Następnie przedstawiliśmy te dane w atrakcyjnej formie wykresu. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, proszę Cię o lajka i o udostępnienie filmu przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia również innych filmów na moim kanale Finansowy Excel. Pamiętaj, każdy czwartek o godzinie 12 nowy film z Excelem jako głównym bohaterem na moim kanale YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Serdecznie Ciebie zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek.